Dziś, szanowni państwo, spotykamy się obok największego w Polsce pomnika żołnierzy wyklętych, by oddać hołd bohaterom, którzy poświęcili życie w imię wolnej i niepodległej Polski. W miejscu, które dzięki społecznej inicjatywie stało się symbolem niezłomności. Składamy dziś wyrazy naszej wdzięczności tym, którzy nie pogodzili się z komunistycznym zniewoleniem i walczyli do końca, nie bacząc na cenę, jaką przyszło im zapłacić. Żołnierze wyklęci to bohaterowie niezłomni, dla których patriotyzm i wolna, niepodległa Polska były sensem życia. Po zakończeniu II wojny światowej nie złożyli broni, widząc, że Polska ponownie znalazła się pod okupacją, tym razem sowiecką. Prześladowani, ścigani, zdradzeni, pozostali wierni swoim ideałom, wypełniając do końca złożoną przysięgę. Ich historia to świadectwo największego męstwa i wierności ojczyźnie. To wzór dla przyszłych pokoleń. Dziś pamięć o żołnierzach wyklętych nie jest już zakazana. Dzięki determinacji historyków, społeczników i patriotów możemy głośno mówić o ich bohaterstwie, a ich ofiara nie zostaje zapomniana. To nasza powinność wobec tych, którzy oddali życie za naszą Polskę. Przekazywać kolejnym pokoleniom prawdę o ich walce, o ich poświęceniu i ich ofierze. Niech dzisiejsze uroczystości będą przypomnieniem, że wolność nie jest dana raz na zawsze. Niech będą hołdem dla tych, którzy w imię tej wolności oddali życie. Niech będą zobowiązaniem, byśmy nigdy nie zapomnieli o tych, którzy walczyli do końca, wierni słowom Bóg, honor, ojczyzna. Cześć i chwała bohaterom!
Cześć i chwała bohaterom!